A nie powinna już po prostu być uchwalona ta konwencja, żebyśmy już skończyli, czy, czy ratyfikowana, przepraszam, żebyśmy już skończyli tę idiotyczną debatę?
Żadnej informacji, jak ta debata. Znaczy ja w ogóle nie, zastanawiam się nad tą debatą, ale teraz ja nie wiem, czy zostały wniesione do tekstu ratyfikacji jakieś poprawki. Tego przyznaję się, nie wiem, ani nie znam ich wagi merytorycznej, więc trudno mi jest ocenić.
Tak. Tak, właśnie o to chodzi.
Obiecuję, że po, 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 po piątku wiem, że jest wniosek o zdjęcie z dzisiejszego porządku głosowania przy wątpliwościach kolegów z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Przygotuję się i odpowiem.
Ja dopiero teraz o godzinie po ósmej dziesięć będzie prezydium Sejmu.
A pani co na ten temat sądzi? Prywatnie. Już teraz wiem, że prezydium wyrobi sobie.
Nie znam, nie znam, nie znam, nie znam zapisów, nie wiem o tych poprawkach, jakiego typu, bo przecież my na sali sejmowej musimy do tych poprawek się ustosunkować. Ja nawet nie wiem, jakie te poprawki są, więc trudno mi powiedzieć, czy ja bym głosowała za poprawkami.
To jak pani sobie poradzi na konwencie? Na, jak, jak sobie pani poradzi na prezydium Sejmu?
Słucham? Ale tutaj to nie ma znaczenia akurat.
Trzeba będzie zająć stanowisko.
Nie, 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 panie redaktorze, nie. Zostaniemy poinformowani. Wniosek Klubu Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzisiaj na prezydium Sejmu zostanie przedstawione argumenty naszych kolegów z Polskiego Stronnictwa Ludowego. To nie jest dyskusja nad poprawkami wniesionymi w trakcie drugiego czytania. Te poprawki będą rozpatrywane na komisji, a każdy klub będzie się mógł do nich ustosunkować, bo one będą głosowane w trakcie trzeciego czytania na sali sejmowej. Jak pan widzi, z procedurami jestem dobrze obtrzaskana.
No tak, po tylu latach.
Więc to jest, to jest inny typ dyskusji. Na prezydium po prostu dostanę dokument i przeczytam go na spokojnie.
No tak, ale to wygląda na to, te, teraz wygląda na to, że idzie na utopienie tej ratyfikacji. Że doczekamy do końca kadencji
Myślę, że nie, ale panie redaktorze, ja bym też... Ja, ja znam dokładnie tekst tej ratyfikacji, bo przecież on jest znany od chwili jej podpisania w Stambule. Natomiast proszę mi wierzyć, czy to będzie teraz, czy za miesiąc, czy za trzy, to dla kobiety, która dzisiaj rano została skrzywdzona i pobita, ta konwencja w jej sytuacji życiowej, w jej konkretnym przypadku nic nie zmieni.
pobita przez męża.
Od przyjętego papieru przed Sejm, przed, od,
Ona bardzo dużo zmienia. Zmienia świadomość, kulturę. Nie mówię już o, o konieczności zmiany procedur też.
e, to mówimy o tylko to, ja, te, ja, te, ja, nie, ja nie mówię, że tego nie doceniam, bo w przypadku przemocy wobec osób słabszych, w tym kobiet, dzieci, osób starszych, ta zmiana świadomości jest najważniejszą rzeczą. To nie zmieni świadomości kogoś, kto odreagu- odreagowywuje własne kompleksy, rozładowywuje własne emocje, krzywdząc drugą osobę, która jest słabsza, na której może się wyżyć, I nie, niekoniecznie są to patologiczne przypadki, ale pomaga ofiarom, które jako bardziej świadome mogą wcześniej wyjść z tego zaklętego koła przemocy.
No ale jak widzi, że... Ale wie pani co? Nie.
Poza tym uświadamiają osoby dookoła, że trzeba wyciągnąć rękę do tej pomocy.
Cały aparat państwa. A, jak, a to, to zwlekanie, to zwlekanie, co, co to zwlekanie mówi temu aparatowi maczystowskiemu czy patriarchalnemu w, w dużej części?
Tutaj, y, y,
Mówi, chłopaki, spokojnie, spokojnie, nic wam się strasznego nie stanie.
więc my reagujmy. Te kampanie społeczne, które były Kocham, nie biję, dotyczące dzieci. Albo kampania, pewno ją pan pamięta, bo ja myślę, że była świetna, krytykowana wtedy przez część różnych środowisk, bo zupa była zasłona z wizerunkiem pobitej kobiety i jej dziecka. To zmienia w mentalności. Ja współpracuję szeroko ze środowiskiem.
To będzie ta konwencja ratyfikowana, czy nie?
Myślę, że <coughs> e, ja, ja nie umiem dzisiaj panu powiedzieć, jaki będzie rozkład e, głosów na sali, bo musi być...
Ale postaram się, żeby była, czy mam to w nosie?
Znaczy, wie pan, każde działania, które służą, żeby zmniejszyć przemoc, są działaniami słusznymi, bo krzywdzona osoba...
Czy ta konwencja też?
Ja myślę, że ta konwencja wcześniej czy później zostanie przyjęta, ale nie zmieni nic w sytuacji e, Kowalskiego.
Kurczę, łatwiej złapać pi- piskorza, niż dostać od pani odpowiedź, naprawdę.
<laughs> Panie redaktorze, e, również u mnie w klubie my jesteśmy, jeszcze skoro tak się stało, to przed ostateczną dyskusją musi być większość arytmetyczna na sali sejmowej, czyli głosów tych, które są za konwencją, musi być więcej niż tych, które będą przeciw, wstrzymają się lub wyciągną kartę do głosowania.
Ja wiem, co to jest.
Pan wie, że cała ta konwencja ma tą swoją warstwą ideową, więc ja nie wiem, jaki będzie rozkład na sali.
A pani jak będzie głosowała?
A jeszcze nie wiem, zobaczę.
O kurczę, no to już poszło.